Siemano! Witam w pierwszy dzień wyjazdowo-urlopowy. Biorę żony żabcie i jadę po mamusię. Kurde, jak tu śmiesznie, dziwnie, człowiek nieprzyzwyczajony. Kurde, powiem wam, że nie jeździłem tym autem pewnie z dwa miesiące. Jak nie lepiej. Kurde, wspomnień czar. Fajnie się jeździ tym autkiem. Jeszcze elegancko spięte, nowe oponki, nowe hamulce, zawieszenie wymienione. Kurde. Najlepsze chyba autko, jakie miałem. Odpukać nieinwestowane za dużo, tylko tak jak mówię, eksploatacyjne rzeczy. Już mam, kurde, kilka dobrych lat ten samochód. Dlatego się zdecydowałem też na Sportage. W sensie marka Kia, nie? No bo to wiadomo, że to jest e, budżetowe auto, ale tak właśnie, kurde, po środku, nie? Między tymi najsłabszymi a najlepszymi. Co chodzi o cenę adekwatną do jakości, nie? Znaczy, może jakości źle powiedziałem, bo tutaj jakości to za bardzo to nie ma czego wymagać, tylko chodzi bardziej może o bezawaryjność, o i tanią eksploatację. W sensie spalania części. No, póki co jest ok, nie narzekam. A gdzie się wybieramy? Jaki plan? Co i jak? Dowiecie się w trakcie filmu. Tak jak wcześniej wspominałem, jadę właśnie teraz po mamę, bo jak już będziemy na południu Polski, to przy okazji mamuśkę zawiozę do rodzinki. Tam zostanie pewnie na kilka dni, a my z żoną uderzamy dalej. Roboty, roboty na wyjeździe z Białegostoku na Warszawę. Tylko remontują i remontują.
Taki napis będzie się wam podobać.
Gdzie?
<clears throat> Tam pod wiaduktem napisane było.
Że robota?
No, że pewnie wszystko, co zrobią, to będzie, będzie się nam podobać.
Drogę, że jedzie ktoś.
Z mojego ulubionego kubka się nigdzie nie wybieram. I kawki.
Jak to się robi, to że, że na przykład
Do pełna.
To się podzielę jak tak.
drożdże
Jest czym.
I jest, z tej strony skręciłam.
tego, tego mówiła, że
W McDonaldzie na bank zimno.
No bo klima chodzi. No i co? Panie i panowie. Czas na pauzę. Pewnie cztery pięć. Mop urzut. Idziemy do Maka. Jak tam pojedzone? Nie? Jeszcze byś zjadła? Ciebie to nie pytam, bo ty pewnie głodny jeszcze.
Ciężko.
Pozdrowionka dla chłopaków, którzy pracują. My lecimy dalej. Zasłonki zasłonięte. Chłopaki odpoczywają.
Tęsknisz chyba, co? Jeszcze to w stronę słońca dziobem stoją.
No, jak inaczej. Powiem ci, że niekoniecznie tęsknię, wiesz?
Jeszcze to za, za krótko. Żeby nie zdążyło zapomnieć.
Siemanko. Witam kolejnego dnia. Przystanek Oświęcim. Idziemy na śniadanko. Już tam stoją w kiosku, wybierają. Musiałem trochę samochód na myjni opłukać, bo zostawiłem pod drzewem i cały tutaj kurde osrane było. Jeszcze widać po myjni. Nie wyschnięte dobrze. Jemy śniadanko i ciśniemy do Auschwitz. Stoją, wybierają.
To jest też kurczak, nie?
No, tylko taki pan.
Bierz tosty, dobre tosty są.
Ale mama nie chce.
Już poszli. Kto ich dogoni? Pospacerowali. Lecimy teraz do Zatoru, do Energylandii. Zobaczyć, co tam się dzieje.
Możemy jechać o tak o dookoła teraz przejechać to, a potem ewentualnie będziecie chcieli, to wejdziemy.
Chyba że przy drzewie. Wieżyczki, nie? Strażnicze.
Podpierają ściany, już się kładą.
To za sześćdziesiąt lat ma. Ale to ogromne jest.
Mm. To wiesz.
Mówiłem, że mi się większe wydawało.
Yy, no, jak to się mówi. Nie obóz, tylko jak na wczasy się jedzie. Ośrodek rehabilitacyjny.
Boże. No, przyjeżdżasz i kominem wychodzisz, nie?
Boże, czy ty to widzisz?
Człowiek własną ręką zbudował transformatory z prądem. I te komory to tam?
No. Tam i z tamtej strony też. To tutaj tylko co, jak wejdziesz, to mówię, w koja zobaczysz w środku. Tutaj akurat nie ma, tam z tamtej strony, w tamtych budynkach. No niestety bilet trzeba mieć wykupiony wcześniej, nie można teraz kupić to na miejscu. Także, no dzisiaj nie zobaczysz. A tu mówię, to nie, nie ma nic tam ciekawego.
No to moje szczęście, tyle lat żyłam, żeby przyjechać i powąchać.
Ale trochę jest, nie? Tych rządków.
No jest dużo.
Tu jeszcze ile, zobacz, poburzonych. To nie wszystko.
A oni wypędzili tych ludzi z tych miejsc, z tych okolic tutaj.
Zobaczcie, jak wjechałem. Akurat nie nagrywałem tego, <laughs> bo nie miałem kamery. Ale normalnie na żyletki wjazd jest. Tutaj. Ona mówiła, żeby tu przymknąć, nie? No. Pojedzone.
O, brzuszki pełne, o matko.
Brzuszki pełne. Idziemy na pokój.
Na loda mama chciała iść.
No to zobaczymy, może coś po drodze będzie.
Ale to jest od A jeden do A trzy.
No i chyba bez, bez lusterkami by wyjechał.
Raczej chyba nie.
No tak, no zasłania.
Skarżysko Kamienne.
Ona do mnie Skarżysko. Poznajecie? Mop Małopole. Tu widzę, chłopacy pauzują. Dziewczyny poszły za swoimi sprawami. Ja się rozprostować. Kawusia. I zaraz lecimy dalej. Co nam zostało? To jest dwieście pięćdziesiąt może? Niecałe. O, już wychodzą. Uff. Słychać chłodnie chodzą. W tych skaniach. W tej jednej chyba. I tam, w tym Volvie. Ludzie pracują. Się bawisz trochę?
Seventy-five years later.
Tam patrz, czy zmieścicie. Zostań tam, no siedź.
Ona potem żyga.
Nie żyga, jak się zżyga, to będzie zżygana. Jedźmy przez Elektromil. Jedź normalnie tamtędy. Ja wezmę od razu te gniazdko i ten. I te listewki, bo później się zapomni.
Lila czeka na tatę. Usiadła na mnie. Pokaż się. No patrz. O. <laughs> Lepiej.
Do składówki schowałeś?
Nie, no tam powinno być oparte było. Z tamtej strony.
Ja nie mam koła
No to trzeba będzie kogoś pytać. Zobaczcie, jaki syf. Jutro wywozimy to. Wszystko, a dzisiaj, o, synek wziął się z żoną za sprzątanie aut po przeprowadzce, syf w jednym i w drugim. No i co wam powiem, na razie jeszcze trochę syfu jest, końcówka można powiedzieć. Tak to mniej więcej wygląda. Drzwi do poprawki musiałem ściągnąć, sklejaliśmy, bo te normalne są, co nie? Jak widzicie, i tamte też. A te trzeba było podcinać, co nie? No jak podciliśmy, to one się osłabiły na dole i zaczęły się zsuwać te płyty jakby. I zacząłem je podnosić na podkładkach tutaj, jak widzicie. Żeby podnieść, za wysoko podniosłem i tu już zaczepiłem, nie? Także tutaj no e, trzeba było to posklejać do kupy. No i tak jak widać, majster pojechał na tamte mieszkanie malować, a tutaj, ja wiem, pokazać wam mniej więcej jak to wygląda, co jest zrobione. Tutaj troszeczkę bałagan, bo e, aha, córka wyłączyła, bo będę właśnie teraz roletę ostatnią tu montował. No i tak jak widać, szafa. Ta duża taka, z lustrem poskładana, tu łóżeczko, tu czekam jeszcze na e, toaletkę dla córki. Będzie taka biała toaletka tutaj z takim lustrem i z tymi okrągłymi żarówkami dookoła. Także to tak. Tutaj już rozfoliowałem drzwi, trzeba będzie jeszcze tu folię zerwać, obsylikonować czarnym dookoła. Eee, tutaj syna też taki już bałagan. Dosyć, dosyć. Łóżko te, które kupiliśmy. Telewizor. E, rolety już zawiesiłem dzisiaj. E, czekam jeszcze, znaczy czekam, w sumie mam już moskitery, a, moskitiery, ale czekam jeszcze na mm, jedną roletę, zaraz wam pokażę w salonie, bo <laughs> przez pomyłkę e, przyszło sześć, a miało być siedem. Fotel, nie wiem, o co tu chodzi, może ktoś wie, ale tam jest kabel U S B, nie wiem, czy to masaż, czy podgrzewanie. Biureczko stolarz zrobił, Michał wykręcił e, szufladę, bo się nie mieszczą nogi tam. Tutaj legowisko. Łazienka to tak nie wiem, zaraz może zdejmę ręcznik, to wam pokażę, bo trochę syf. No i co? Tutaj też no syf na razie, jak widzicie, no kuchnia ogarnięta w miarę. Tu też takie lampki mam. Też rolety powiesiłem. Tutaj o właśnie brakuje, co okno jest otwarte. Roletki. Tu mam takie, jak widać, światełka. Cyk, tu zapalam. Tu w dzień tego nie będzie może widać. Tu gaszę, jak chcę sobie leżeć. No i mam też takie, o, cyk. Mm, tak, tyk, tyk. W telewizorze właśnie włączyłem zobaczyć film, bo Syn zmontował film, chciałem właśnie obejrzeć przed wrzuceniem. No i co tutaj? Wiadomo, takie duperele, jak szufladki, taki, takie mam rączki otwierane. Jakieś tam cargo, te boczne, tu mamy zmywara. No i wysokie dosyć te szafki, rogowa też taka jest, nie? Duże, naprawdę można zmieścić sporo. Pu, pu, pu. To łazienkę miałem pokazać, no to tu mam tak, takie światełko, potem mam tutaj ledy dodatkowe. Tak samo i tutaj w łazience są ledy. Ale to tam wieczorem się to używa. Coś takiego. No i tu mam też sterownik do pompy ciepła. Tam jest pompa ciepła, jak widzicie. Baterie, solary. Także bezobsługowe, podgrzewanie podłogowe na całym mieszkaniu. E, to tutaj mamy tak. Tu e, też zrobiłem sobie jeszcze dodatkowo takie oświetlenie. Lustro i kinkiecik. Kinkiecik ogólnie miało go w ogóle nie być, tylko samo lustro, ale tutaj akurat się okazało, że przewód nam wyszedł nie w środku lustra, tylko wyszedł tu wyżej. I tu musiałem schować kabelek, żeby zasilić te lustro. Ale wtedy tu taka locha została, dziura. To tylko tak naprawdę estetycznie jest, żeby tylko przykryć, co nie? Nic więcej. Tu tak wymyśliłem, żeby to wszystko zmieścić. Suszarka, taka szafeczka i pralka. Ktoś zapyta, czemu nie suszarka na pralce, bo nie otwierałby się bęben dobrze, co nie? Także taka umywaleczka, tu gniazdko, tu mam też wentylator. On jest też ustawiany na czujnik, ale na czujniku za długo się kręci. No i zabudowany sedesik, tak jak widać. Tu mam e, ten cały boiler, którym podgrzewam wodę. Też na prąd. Prysznic. Jak tu kabina wygląda? Zaraz wam pokażę. Na razie tutaj o rzeźby to miałem przykleić, ale to też szrot jakiś, o to tutaj nie chce się trzymać. Niby to takie dobre przystawki nakręcane, ale jednak puszczają. No i tutaj, tak jak wam mówiłem, nie? Wcześniej, we wcześniejszych filmach, deszczownica i ustawiamy tutaj temperaturę. Nie wiem, czy to widać. No i wtedy cyk, albo to, cyk, albo deszczownica. I fajne to jest to, że sobie można ustawić temperaturę i nie można ani się poparzyć, ani zmarznąć. No wiadomo, trzeba trochę spuścić wody, niedużo, no bo ile tutaj tej rury jest stąd, no to tu może być trochę zimnej w ścianie, co nie, no to kilka sekund i mamy już ciepłą wodę, nie?
No i tu takie, taką szafeczkę też zrobiłem pod sam sufit, żeby zagospodarować miejsce. Tutaj mam właśnie, kupiłem właśnie wieszaki na te ręczniki i e, szlafroki, ale nie mam śrubek. Mam, znaczy śrubek wkrętów mam, ale za długie. Przewierciłbym się tu na wylot, co nie? Także na razie to zostawiłem. Tu jeszcze muszę też, albo majster to zrobi, e, zlutować, nie? Tam w środku lutownicą zlutować, zamknąć to i będzie wtedy picobello.
Pies.
O, pies już ma miejscówę. Tutaj jeszcze jego spanie, jej, a tam dalej jest działanie.
No, się położyła.
Ja z tymi drzwiami, e, nie wiem, czy je dzisiaj zawieszę, zawieszę je wieczorem. No i to, tak jak mówiłem, roletkę jeszcze muszę córce zawiesić. I to by było na dzisiaj na tyle. Także tak mniej więcej to wygląda. Oświetlenia mam praktycznie
Wszędzie.
około pewnie dwudziestu ośmiu do trzydziestu punktów, trochę przegięcie, ale ja to lubię, mówię, tak jak tutaj też mam na przykład w każdym, tak dwa se włączam, tak dwa se włączam, u syna mam to samo. Tutaj, tak jak pokazywałem, tam ledy, tutaj to, tutaj mam schodowy, też pokazywałem wam, plus te wszystkie dodatkowo. Tu też mam dwa. Łazienka, to wiecie, już tak samo, cyk, cyk, plus jeszcze tam, cyk, ciemnica. U syna mam to samo, co w kuchni. Można sobie taki klimacik zrobić i taki. A u córki zażyczyła sobie taką lampkę. No i musiałem, widzicie, te, no nie świeci, bo tutaj muszę jeszcze to porobić, bo to jest też schodowe takie, że na przykład sobie może, powiedzmy, odpalić światło, nie? Cyk. I coś tam sobie leży, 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 ogląda, idzie spać i robi cyk. Ale to nie działa w obie strony, bo mm, tu jest schodowy, a nie krzyżowy. Ja muszę tu jeszcze tam po tego pomieszać trochę, nie? No i to mówię, właśnie lepy musiałem poprzyczepiać, bo moskitierów jeszcze nie założyłem.
Moskitier, ty moskitierów. Już nie?
Moskitier? Nie wiem. No.
Moskitierów? Co?
Moskitów.
Po co?
I to chyba tak o, po skrócie. Na tyle
Żaróweczkę.
by było.
Fucking shit.
Siemeniu.
Fucking shit, motherfucker.
Się rządzisz trochę? Się odnajdujesz?
Hey. Hello, motherfucker.
Przyrządzę, no. Co zrobisz?
Elegancko tego.
Jo, jo.
Tu też rozkładana i ona jest do spania.
I ona jest.
Takie też obajery ma.
Jo, jo, jo.
Jakieś tam wygodne sobie cyk, myk. Można cyk. Wszystkie poskładać.
Jest na tym śpi. Jest iść, nie?
No, pies ma gdzie spać, tutaj na górze śpi. I można sobie tak, i można sobie tak, i można sobie tak, i tak,
Siema, to już nie.
Tak nie można.
i tak, i tak to nie.
I co teraz zrobisz?
I o.
Tak, ten, jo, ten taki.
Jeszcze o, kupiłem żonie stoliczek, bo nie sięgę, żeby suszarkę włączyć, wiecie? O, cyk. <laughs> I wtedy można odpalać. No, kogo to gówno obchodzi? I takie buty.
One eternity later.
Siemanko, żoneczka pojechała na stare mieszkanie. Tam podobno za godzinę, myślę dwie, majster skończy malowanie, więc pojechała z synem tam pogarniać, posprzątać. No a później lecę porozliczać. Ale póki co, tak żeby nie marnować czasu, nie wiem czy widzicie, rolety już mam pozawieszane wszędzie. Jeszcze dzisiaj ostatnia ta brakująca ma dojechać. I wziąłem się za moskitiery, tam już mam jedną zamontowaną w salonie, teraz w kuchni będę się brał. Pomierzę i tak żeby nie tracić czasu, to coś tam poogarniam. Ja trochę z zapasem. Bah. Kazu przyjechał w odwiedziny, ale pogoda fest. Na jazdę motocyklem. Wrzucam właśnie film na YouTube i zaraz pewnie lecę na rower, bo jest niedziela. Także pewnie na tyle w tym odcinku. I zapraszam na kolejny. Trzymajcie się. Cześć.